Od czego to wszystko się zaczęło? No w zasadzie to od kompleksów, prawda? No, ponieważ w wieku 17 lat przy wzroście 1,86 m ważyłem tylko 56 kg. No wyobraźcie sobie, jak musiałem wtedy wyglądać, prawda? No nic specjalnego. No i oczywiście to wpływało na moją pewność siebie, której tak naprawdę nie miałem. No bo ponieważ no skąd ta pewność siebie, skoro tak wyglądałem, no tragicznie. No i dopiero lata usłane treningami siłowymi wpłynęły na to, że moje ciało się zmieniło, co za czym idzie pewność siebie, no wybudowała się, prawda, ten charakter powstał. Bo tak naprawdę o to tutaj chodzi, żeby stworzyć siebie, a nie żeby siebie odnaleźć. Jestem trenerem dlatego, że potrafiłem odnaleźć w sobie siłę, która pozwoliła mi no, powalczyć ze swoimi kompleksami, prawda? Zmieniłem swoje ciało, udało mi się zmienić mój charakter, poprawić go tak naprawdę poprzez te wyrzeczenia, poprzez te treningi, które odbyłem, poprzez całą moją zmianę ukształtowałem swój charakter. Więc doszedłem do wniosku, że jeżeli potrafię poradzić sobie ze swoimi problemami, potrafiłem pokonać no, to, co mnie spotkało, to dlaczego mam się tym nie dzielić z innymi osobami? Przecież wszyscy mamy problemy, prawda? Osobom brakuje motywacji, wsparcia, czy kogoś, kto je czegoś nauczy w zakresie treningu czy odżywiania. A jeżeli to umiem, jeżeli udało mi się coś w tym osiągnąć, no to po prostu chcę się z tym podzielić. Dlaczego All for Body? No stale chcę się rozwijać, szukam nowych możliwości do rozwoju, chcę cały czas iść naprzód, zdobywać nową wiedzę, nowe doświadczenia, głównie po to, żeby po prostu móc się tym podzielić, prawda? Żebym mógł pomóc większej ilości osób, żeby więcej problemów zostało rozwiązanych. W All for Body mam wszystko, czego szukam. Mam wsparcie, mam świetny zespół, na który zawsze mogę liczyć i tego tak naprawdę nam to potrzeba, ponieważ w pojedynkę no, świata nie zawojuje, a jeżeli tworzymy zespół, to jest nas więcej, mamy większą siłę przebicia, dotrzemy do większej ilości osób, większej ilości osób pomożemy.